Nietypowo zaczyna się ten program. Mam zabawkę, dziecięcy miecz świetlny, ale to taki symbol, symbol lasera, bo o laserach będziemy dzisiaj rozmawiać. A czym jest laser? Laser jest wiązką światła i energii. I my dzisiaj udowodnimy, że laser nie będzie ranił i nie rani jak miecz, ale leczy. I to bardzo poważne zmiany. Bartosz Kwiatek, dzień dobry. Zaczynamy specjalne wydanie programu Fundacji Polsat Jesteśmy dla dzieci prosto z Gdańska, z Pomorskiego Ośrodka Terapii Laserowej imienia Fundacji Polsat. Mija już 7 lat od uroczystego przecięcia wstęgi w wyremontowanych salach. A tak mówili o tym wydarzeniu mali pacjenci.
Każde dziecko lubi dostawać prezenty, ale w tym roku dostaliśmy ogromny prezent, który nie mieści się w zwykłym pudełku, dlatego czekaliśmy na niego prawie pół roku. A wszystko zaczęło się pewnego zimowego dnia. Prace ruszyły pełną parą. Wszyscy martwili się, czy zdążą na czas. Na całe szczęście miły pan kierownik budowy dawał sobie ze wszystkim radę. Ten remont to prezent również dla wszystkich naszych szpitalnych opiekunek, które zawsze o nas dbają. Już za moment w odremontowanych salach będą mogły działać nasze niezwykłe lasery, które tylko u nas zawsze są po dobrej stronie mocy, mocy naszych chirurgów. Nasz szpitalny oddział jest teraz kolorowy. Wszyscy są pogodni, bo zawsze świeci nad nim słonko. Słońce Fundacji Polsat. Dziękujemy Wam. To najcudowniejszy prezent świata.
Trochę lat minęło, rok 2018 to było otwarcie. Jesteśmy przed wejściem do tego niezwykłego miejsca. Nie boję się mówić słowo niezwykłe, no bo używane są tutaj niezwykłe lasery. A razem ze mną pan dr Dariusz Wyrzykowski, który jest kierownikiem Pomorskiego Ośrodka Terapii Laserowej imienia Fundacji Polsat. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Panie doktorze, co będziemy mogli zobaczyć, jak wygląda terapia w takim ośrodku?
Będziemy mogli zobaczyć leczenie pacjentów ze zmianami skórnymi, którzy wymagają zabiegów laseroterapii. Generalnie robimy rocznie tutaj 600-700 zabiegów, czasami 800. No, czyli jak to pomnożymy, to jest to parę tysięcy dzieci. Najdłuższe z nich Mogą trwać godzinę, półtorej, 2 godziny. Najkrótsze zabiegi trwają dosłownie kilka sekund. Krótkie są wykonywane albo w ogóle bez znieczulenia, albo w miejscowym znieczuleniu, gdzie stosujemy kremy, czasami jakąś formę nasiękowego znieczulenia.
No to teraz będziemy mogli to wszystko zobaczyć.
Przed chwilą znieczulili mi bliznę. Nie czuję całego nosa tu, znaczy tak połowy i całego policzka.
Tu mam naczyniaka. Na pewno nie mam go od urodzenia, tak może 2 tygodnie po urodzeniu go pojawił mi się.
Gabrysia pamięta też zdjęcia, tak, które mamy i które czasami właśnie ogląda. Jak ta zmiana wyglądała i w ogóle jak to było, tak? Że tak naprawdę to też zagrażało jej życiu, lekarz powiedział. No. No, będzie dobrze.
Dzień zabiegowy dla mnie jest ważny, dlatego że jakby mogę tą bliznę w jakimś stopniu usunąć, wypłycić. I no, dla mnie jest ważny z tego powodu, że mama mnie zmusza.
No dlaczego? No na przyszłość. <laughs> Tak, tylko mamie później w przyszłości podziękujesz za to, że cię zmuszałam dzisiaj, tak?
Dobra, będzie ostatni teraz, uważaj, ostatni strzał. Świetnie, doskonale.
Wszystko?
No.
Przyjeżdżam tutaj od roku i widzę duże zmiany. Ten naczyniak już jest mniejszy, mniej widoczny, już znika. Ufam tutaj tym lekarzom.
Wszystko działa tak, jak powinno działać. Fantastycznie. Ustawiamy sobie parametry. Uważaj, będzie strzał.
Z Gabrysią też byliśmy w innym szpitalu, ale tutaj zdecydowaliśmy się na Gdańsk, bo uważamy, że jest lepszy sprzęt, lepsza pomoc.
Chciałabym powiedzieć innym, żeby nie przejmowali się tym, co mówią ludzie na temat naczyniaków albo innych takich zmian. I no, żeby wierzyli, że to kiedyś, nie wiem, przeminie. Najważniejsze w człowieku to nie jest to, co ma na zewnątrz, tylko jednak w środku.
No dobrze, zrobiliśmy ten zabieg, tam już niewiele, niewiele tych zmian zostało. No i miejmy nadzieję, że to jest jeden z ostatnich zabiegów.
Bardzo dziękujemy.
Pacjentka uśmiechnięta, dobrze to zniosła, także dziękuję.
Super, dziękujemy bardzo.
Jak usłyszałam, że to jest jeden z ostatnich zabiegów, no to fajnie, super.
To humor się poprawił, tak?
<laughs>
Panie doktorze, byliśmy świadkami zabiegów z użyciem laserów, ale jak to działa? Czy pan nam może wytłumaczyć, co się takiego dzieje magicznego w tym laserze, że on nie rani, a leczy?
W laserach pierwszych generacji energia była dostarczana w sposób mało kontrolowany i one rzeczywiście powodowały dużo szkód. Lasery kolejnych generacji w coraz lepszy sposób kontrolują ilość energii i dostarczamy tylko tyle energii, ażeby zamknąć te naczynia, które chcemy zamknąć, albo wywołać przebudowę tkanki, ale nie spowodować, że tak powiem, przebudowy nadmiernej. Tak na przykład jak w bliznach. W bliznach dostarczenie zbyt dużej ilości energii, przegrzanie blizny spowoduje jej jeszcze większy przerost. Kontrolowana ilość energii dostarczona do blizny pozwala właśnie na poprawę wyglądu blizny. Działa to tak, energia wysłana do tkanki przy takiej długości promieniowania nie zostanie pochłonięta w białym, nie zostanie pochłonięta w żółtym, zostanie pochłonięta w czerwonym. Czerwone to krew w naczyniu. Dochodzi do podgotowania tej krwi tak naprawdę w tym naczyniu i ta gotująca się krew uszkadza to naczynie i naczynie zarośnie w efekcie tego działania. Jest to taki kontrolowany uraz. W laserze frakcyjnym na przykład, który służy do przebudowy skóry, uszkadzamy na przykład 3% powierzchni skóry i odparowujemy te 3%. I teoretycznie tworzą się w tym miejscu mikroblizenki, ale one są niewidoczne, a efekt końcowy jest taki, że skóra wygląda lepiej.
Zobaczmy teraz, co słychać u naszego podopiecznego Oliwiera, który leczy się w tym ośrodku.
Oliwier jest bardzo buntowniczym nastolatkiem. Bardzo nie słucha mamy, ale jest dobry. Tyle, co może pomóc, to pomaga. Bawi się z dziećmi, na przykład jak ja muszę gdzieś wyjść, czy do piwnicy, czy wstawić pranie, czy powiesić pranie. Bez niego to ja nie wiem, jakbym dała radę. Miał niecałe 2 latka. To był wybuch pieca kaflowego. Słyszałam ten huk. W tym momencie weszłam z kuchni do pokoju i Oliwier siedział, bawiąc się, płonął cały. Cała szyja do góry, płomień. Więc wyniosłam go na dwór i mój partner go zgasił. Objął go kurtką. I od razu była karetka, straż i tak dalej. To było straszne.
To było wielkie pytanie, czy on w ogóle przeżyje. Potem dopiero się dowiedziałam na chirurgii. Ale to już z czasem, bo był najpierw oją prawie 2 miesiące, że go w ogóle reanimowali 2 razy. No dalej była walka, no i lasery, różne zabiegi, tak. Miał też pega, bo był karmiony dojelitowo. Dziecko leży i po prostu on był sztywny. I no, wszystko od nowa. Wszystkie kroki, wszystko od nowa. No trzeba się z tym pogodzić, no ale złość, żal jest, że mogło na przykład tak nie być. Mogło być inaczej. Bo to były ułamki, no, sekundy. Nawet w sumie to 5 minut nie trwało. Mojego wyjścia z pokoju do kuchni i zagrzania mu mleka.
Z oparzeniem jakby czuję się czasami ciężko. Czasami są momenty takie. Ogólnie gdzieś w ciele jakby boli. Tak jakby igłą coś takiego, nie? Albo takie mocno jakby szczypnięcie, nie?
Teraz z wiekiem on rośnie, to się też rozciąga. Dużo dają te ogólnie lasery, bo to wygładza, tak? Wygładza twarz i też rozjaśnia te blizny. Trzeba natłuścić to. Jutro jedziemy do Gdańska. Na lasery.
Mhm. Co będę miał robione?
No, na twarzy całej.
Gdzie lasery? Mhm.
Boję się tej przyszłości, czy założę rodzinę, czy no dalej jak pójdzie w świat, czy sobie poradzi, tak? Z tym, jak wygląda. Chociaż, no, wyglądał gorzej, tak? Teraz jest on o niebo lepiej.
Poznaliśmy historię Oliwiera, a teraz Oliwier razem z mamą w Pomorskim Ośrodku Terapii Laserowej. To jest tak, że wraca się do tego miejsca z nadzieją, że każdy kolejny zabieg to jest jakiś proces i po prostu jest potem lepiej?
Z nadzieją, no. Tak. Że nie będzie żadnej komplikacji, ani żadnych innych rzeczy, że się po prostu powiedzie.
A pani? Jakie emocje to towarzyszą, jak jest pani to razem, towarzyszy w tych ważnych chwilach, co by nie było?
Stres. Stres i czy wszystko będzie dobrze, czy się wybudzi.
Wierzymy, że tak będzie.
Musi być, bo to miejsce, w którym jest ta nadzieja, po prostu na lepsze.
To zaczynasz dostawać lekarstwa, będzie się
Jesteśmy na sali operacyjnej i za chwilę zabieg przy użyciu lasera. A teraz bardzo ważny etap, bo chodzi o to, żeby nie bolało, a Oliwier wiele już przeszedł i teraz znieczulanie przed operacją, a Oliwier w rękach znakomitych specjalistów.
Teraz będziemy podawać powoli lekarstwo nasenne. No, jeszcze głęboki oddech.
Dołącza do nas pani doktor Barbara Chrzanowska, która jest chirurgiem dziecięcym i chirurgiem plastycznym. Widzimy, pani doktor, dzień dobry, że Oliwier jest już znieczulony i będziemy podglądać, co się dzieje, oczywiście przy użyciu laserów, ale jest jeszcze etap wcześniej.
Mhm.
Od czego pani doktor zaczyna?
Tak. Jest etap wcześniejszy, ponieważ żeby dobrze lasery zadziałały, musimy w miarę możliwości zmniejszyć napięcia w bliźnie. Jeżeli napięcie w bliźnie jest zbyt duże, jakby laser jest za słaby, żeby osiągnął efekt. Także mamy wybrane dwa miejsca, które takie bardzo ciągną, tutaj okolice uszu. Te miejsca chcemy uwolnić i wtedy na pozostałe blizny zaaplikować laser.
7 lat temu, kiedy otwierany był ten ośrodek, poznaliśmy Nadię. Sprawdzimy teraz, co zmieniło się w jej życiu.
Muszą być kapcie ciepłe, bo jest zawsze zimno w stopy.
Stresu nie mam, wiem co i jak. No, tak naprawdę to tak samo jak wstawanie do szkoły. Wiem, co zrobić, wiem, co spakować. To idzie wszystko automatycznie.
Zabiegów laseroterapii i Z-plastyki było ponad 30.
Wszystko się powtarza i nic nie ma prawa się zmienić i się nie zmienia. No, oprócz stanu moich blizn. <laughs>
Nadia uległa poparzeniu w pierwszy dzień wakacji. Była ubrana w cekinowe getry, w cekinową bluzeczkę. Wpadł nam do głowy pomysł taki, że obiecaliśmy dziecku ognisko na rozpoczęcie wakacji. Rozpaliliśmy to ognisko. Podmuch wiatru spowodował to, że ten ogień rozpalony rozpałką po prostu poszedł w tym kierunku, w którym akurat Nadia stała. I to spowodowało, że te cekiny po prostu zapaliły się na niej.
No, na początku było to na pewno trudne. Polegałam w dużej mierze na rodzicach, no bo byłam dzieckiem.
No i nagle wkroczyłam w takie miejsce w życiu, gdzie nawet rodzice nie mogli mi zaoferować żadnej rady, no bo też się po prostu nie znali.
Co czuje mama, która nie może dać normalności dziecku swojemu? Bezradność. Ale potem też dużą siłę, żeby tą normalność dać.
Etapem w życiu każdego nastolatka, każdego dorastającego dziecka, szczególnie dziewczynki, jest porównywanie się do innych. I jeszcze doszło to porównywanie na tle tych moich blizn.
Ja nie byłam w stanie dbać o siebie i zapomniałam też o swojej kobiecości i w ogóle nie chciałam tego podkreślać, bo nie wyobrażałam sobie, że ja zajmuję się swoim wyglądem, tą całą powierzchownością, podczas kiedy Nadia ukrywa się za luźnymi dresami, nie jest zadowolona z swojego wyglądu. I później doszło do mnie, że jeżeli nie ode mnie, to od kogo ona ma się dowiedzieć, że warto.
Teraz tak naprawdę one są, ale jakby o nich nie myślę. Nauczyłam się żyć dla siebie, żeby mi było dobrze, żeby mi było przyjemnie. Nauczyłam się tego, że nie muszę się nikomu z niczego tłumaczyć, tylko zdobywać nowe szczyty.
W jakimś tam stopniu się spełnia, jest zadowolona, jest szczęśliwa, wie, czego jej brakuje, wie, co chciałaby osiągnąć w swoim życiu i myślę, że teraz prócz tego, że jest mądra, to jest naprawdę piękną dziewczyną i piękną osobą i mam nadzieję, że będzie o tym zawsze pamiętać.
To ja się dosiadam i można powiedzieć dzień dobry, spotkanie po latach do Nadii i mama Edyta. Słuchajcie, to już jedna z ostatnich wizyt tutaj, bo wiele lat trwa przygoda z tym pomorskim ośrodkiem terapii laserowej.
Tak, już 11 lat Nadia jest leczona tutaj w Gdańsku na oddziale dzieci i młodzieży, na oddziale laseroterapii. No a w tym roku 18 urodziny, więc prawdopodobnie jest to jeden z ostatnich zabiegów, jakie Nadia będzie miała w ośrodku wykonywane.
Na pewno chcę kontynuować leczenie. Jaką metodą, to też jeszcze tego nie wiem. Gdzie też jeszcze nie wiem, ale Tak naprawdę tą podstawę, że ta kontynuacja ma być, to mam.
Ale ja myślę, że ten uśmiech, Nadia, twój też, to jest w ogóle siła dla dzieci, których coś niedobrego spotkało, ale także dla ich rodziców, bo wasza historia pokazuje, że to po prostu działa.
Działa?
Działa.
Działa.
Nadia jest już w najlepszych możliwych rękach i przygotowuje się do zabiegu, a my przenosimy się przed salę wybudzeń do mamy Oliwiera. Pani Paulino, czyli teraz ten ważny moment, odwiedziny po operacji.
Tak.
Trzymamy kciuki.
Dziękuję. Nie śpi. Halo, Oliwier. Budzimy się.
Obecność bliskich daje dużo siły. Ta będzie Oliwierowi potrzebna, bo w przyszłości czekają go kolejne laserowe zabiegi. Na oddziale temat laserów pojawia się też poza szpitalną salą i to w bardzo ciekawej formie. Ziu, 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 laserem ciach. A gdzie laser? Miało być laserem. Lord Vader stoi w korku. Postanowiłem zrobić to klasycznie. Widzę, że zbliża się do nas tajemniczy gość, ale zdradzę Państwu, że rysunki tego gościa są tutaj w ośrodku. No i jestem ciekaw, czy zostanie rozpoznany. Kim jest autor tych rysunków? Tajemniczy gość jest z nami.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Rozpoznają Państwo?
Marcin Staliński. Pewnie Państwo mnie nie rozpoznają, bo to nie ja byłem Państwa pacjentem, tylko mój syn.
No właśnie.
A rysunki faktycznie to moje autorstwo. W chwilach, kiedy czekałem na mojego syna, rysowałem tak dla relaksu i odstresowania. Jestem mega zaskoczony, że moje obrazki tutaj wiszą. Bardzo dziękuję.
Ziu, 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 laserem ciach można wyczytać. Proszę bardzo.
Pozwolę sobie dać w takiej sytuacji jeszcze jeden.
Pamiątka z naszego spotkania.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dotycząca właśnie bezpośrednio tego zabiegu mojego syna.
I mamy kolejny rysunek do kolekcji, a na nim to, o co chodzi chyba w tym miejscu. Do sali zabiegowej, a tam nic się nie bój. Użyję tego super nowoczesnego lasera. A ja sprawię, że nie będzie bolało. No i jeszcze przykleję plasterek.
Tak, a obrazek oczywiście rozszerzy kolekcję. Powoli już nie mamy gdzie wieszać, będziemy musieli znaleźć nową ścianę.